Mam na imię Andrzej Kriese. Miałem przyjemność współtworzyć i koordynować projekt budowy organów dla Narodowego Forum Muzyki we Wrocławiu. Organy wybudowała największa i najlepsza firma na świecie, Johannes Klais z Bonn. Jest Rolls-Royce'em, porównując do marki samochodów budujących organy na całym świecie. Organy są największym i najbardziej skomplikowanym instrumentem wymyślonym przez człowieka. Instrument, w którym się znajdujemy, ma czternaście metrów wysokości, dziesięć metrów szerokości, osiemdziesiąt piszczałek, osiemdziesiąt cztery rzędy głosów i trzydzieści ton wagi, co tworzy największy instrument tego typu w sali koncertowej w Polsce. Posiada dwa stoły gry, jeden mechaniczny znajdujący się, wbudowany jest w szafę organową instrumentu, drugi znajduje się na scenie. Największa piszczałka, tak zwana sześćdziesięcioczterostopowa, jest zainstalowana tak naprawdę tylko w naszym instrumencie we Wrocławiu. Instrument powstawał trzydzieści tysięcy godzin przy współudziale czterdziestu pięciu osób. Już w sobotę, dwudziestego czwartego października, będziemy uczestniczyć w inauguracji organów wybudowanych w sali głównej Narodowego Forum Muzyki. Przewidzianych jest pięć koncertów, dwa w sobotę, trzy w niedzielę.